Cześć, siemano, witam Was bardzo serdecznie. Jest kolejna niedziela, godzina dochodzi ósma, a jadę dzisiaj znowu na komercyjne wykopki do Shepton Mallet. Wykrywacz ze mną, łopata już w aucie, także ładuję się i widzimy się na miejscu. Ja już jestem na miejscu. Pokażę Wam, musimy kawałek przejść. Tam jest cała ekipa. Także nie przedłużam. Zobaczymy się na już przy pierwszym dołku. A tu zobaczcie sobie, ile nas tu dzisiaj, dzisiaj jest. I tam jeszcze druga część ekipy zaraz przyjdzie. Drugi sygnał. Pierwszy był tu jakaś śruba obok. Drugi sygnał, taki krążek. Sygnał siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt dwa stały, nie głęboko. I zobaczcie, taka klamra wielka. Chyba miedziana, taki zielona patynka. Nie, nie głęboko, gdzieś z takiej głębokości piętnaście centymetrów. Słuchajcie, zakopałem już tą, ten dołek, w którym była ta klamerka. Prze-, przejechałem jeszcze raz, sprawdziłem e, kruzerem. Wiecie co? Zobaczcie. Nie wiem, czy dobrze to będzie widać. Taka wielka łycha. Spróbuję ją wyciągnąć. Może odkopię. Włączę się za chwilę. Taka wielka łyżka. Ale raczej nie jest to nic, nic fajnego, nic srebrnego. Chociaż jakieś tutaj punce ma. Spróbuję w domu oczyścić i, i pokazać. pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć powtarzalny i mamy drugą klamrę. Sygnał sześćdziesiąt osiem powtarza się. Kopiemy na żywo.
Jakiś kawałek, kawałek aluminium. Kolejny dołek. Zobaczcie, ludzi było tutaj przed chwilą czterdzieści pięćdziesiąt osób. Rozeszli się po innych polach. Mamy tutaj dzisiaj do dyspozycji siedem, siedem takiej wielkości pól. Jedna osoba została, przed chwilą nie było nikogo. Jest jeszcze pada deszcz, padał deszcz. A u mnie z, z dołka mamy tutaj czterdzieści sześć, czterdzieści siedem powtarzalne. Dupa. Podkładka. Sygnał czterdzieści siedem powtarzający. Kółeczko. Od czego? Nie wiem. Mam już takie dwa dzisiaj. Sygnał dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć na takiej, można powiedzieć, dróżce. Tam mamy jedną bramę. Tam mamy przejazd. Chodziło tędy, nie wiem, trzydzieści czterdzieści osób z wykrywaczami. A ja jeszcze trafiłem współczesną monetkę. Jeden pens, ale kompletny wycieruch. Także nie ma miejscówek przechodzonych. Kolejny sygnał z takiej dziury. Sygnał sześćdziesiąt siedem. Taka jakaś kolorowa blaszka, nie wiem, z mosiądzu, z miedzi. Wkręcona na cztery śrubki metalowe. Od czego to nie wiem. Nie mam pojęcia. Ups. Do godzi-, godzina czternasta dochodzi. Teraz z dołka takie coś. Godzina czternasta piętnaście. I w końcu jest pierwsza podkowa dzisiaj. Widziałem, że już inni poznajdywali. Moja kolej. Jest godzina piętnasta trzydzieści, ja już jestem po wykopkach. Należy wam się podsumowanie. Dzisiaj nic ciekawego nie wpadło, bardzo dużo śmieci. I to, co widzieliście, i w sumie to nic, nic fajnego. Także parę klamer. Jedna miedziana, jakaś większa, starsza.
Coś od czegoś. To wydawało mi się, że to główka od pocisku, ale chyba jednak nie. Nie mam pojęcia. Miedziane jakieś coś. Dwa kółeczka. Łuseczka, którą żeby wyciągnąć spędziłem jakieś dziesięć minut. Wykopałem dziurę na pół metra. Ciągle grało, a to takie coś malutkie ciągle wpadało coraz głębiej i głębiej i głębiej. Dupka od shotguna, jakaś monetka, chyba współczesny jeden pens, ale nie jestem pewien, wyczyszczę w domu, zobaczę. No i łyżka, to już widzieliście, z puncami jakimiś, nie wiem co to jest. I chyba od baterii. Także to na tyle. Zobaczcie jeszcze sobie, jakie fajne miejsce. Tam jest dom i naprzeciwko z okien. Nic, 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 długo, długo nic. I z drugiej strony też wszędzie naokoło pola. Także tak to wygląda. Trzymajcie się i do następnego razu.